Witam serdecznie. Białymi Mikołaj Padewski, czarnymi Wiktor Korcznoj. Tak, Korcznoj grywał ten debiut dwoma kolorami. Grünfeld wygrywa się sam, a tu wygrywa go Korcznoj. Grünfeld, goniec F cztery, mięciutki ruch. Hetman E cztery, oho, ho, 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 to bezsensowne. Żeby tak zaciągnąć, ale to można zagrać goniec C sześć, się nic nie dzieje. E cztery. No tak w szachy grać nie może. Pozycja się robi zła, może nawet wygrana, ale Korcznoj wiedział, co grać. Powinien grać E sześć, a on zbił. Po goniec C cztery wisi mu na F siedem. Zroszował. I po D pięć ma problemy, ale widzimy, że biały król został w centrumie i zagrał B pięć. Oj, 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 ale go strzelił. Tiu, tiu. Teraz hetman B siedem idzie na out. No wie, że wygra, ale po skoczek E cztery są duże problemy. Wieża D jeden. Hetman C osiem. No bo wziął, bo po to grał. No ale pan Szachuś. Skoczek bije C trzy, hetman chce dać szacha na E sześć. A ten chce zabrać wieżyczkę. Szach. Nie można się zasłonić konikiem. Hop. I chyba Wiktor już wygrywa, a może nie. Goniec F osiem. Tego gońca nie wolno brać. Hetman idzie dać mata na F dwa. I tu bakteryjka. Gdy mógł zrobić roszadę, to by przeżył. Proszę, napad na hetmana. <clears throat> I co z tego, że napad na hetmana, jak to jest dubeltowy szach? I jak tu, to tu. Przed dubeltowym szachem można tylko odejść. I dziękuję za